Cześć, witajcie, z tej strony Brick Freak, a dzisiaj zupełna nowość z dziewiątej części Gwiezdnych Wojen, czyli Resistance A-Wing Starfighter. Nie miałem wcześniej tego statku, więc zobaczymy, jak on się prezentuje. Mamy tutaj dwie minifigurki, Snapa Waxleya oraz, oraz Lieutenant Connix. Durniejszych imion to chyba nie mogli wymyśleć, ale takie są Gwiezdne Wojny. Mamy tutaj szatę graficzną na pudełku, taką jaką mogliście widzieć już na przykład przy galaktycznych krewetkach, tylko że tutaj mamy czarną, a tam była biała. Tam mieliśmy Dartha Vadera, czyli dziadka, tutaj Kylo Rena, yy, czyli Kylo, Kylo Ren, jak wiecie, to jest jego wnuk, więc widzę tutaj pewne powiązanie. Zobaczmy, jak się prezentuje pudełko z tyłu. Mamy pokazany model oraz dwie minifigurki obok modelu. Więc bez dłuższego przedłużania otwórzmy sobie ten oto fajny zestaw. O, fajnie. Wysypmy sobie woreczki. To możemy sobie dać na bok. Więc mamy woreczek numer jeden, woreczek numer dwa i woreczek numer trzy. Tutaj mamy jeszcze nalepki. Jest trochę nalepek, ale na szczęście są duże. Oraz instrukcja. Zobaczmy sobie zestawy inne. Bardzo fajne to są te zestawy. Zastanawiam się jeszcze nad tym zestawem oraz nad tym, ale to trzeba pomyśleć. Więc tu mamy jeszcze grę The Skywalker Saga na dwa tysiące dwudziesty rok. Tutaj mamy spis elementów. Czy coś tutaj jeszcze mamy? O, mamy minifigurki. Naprawdę fajna jest ta figurka Mandaloriana z tego seri- serialu. No i tutaj Lego Life. Czy mamy jakiś wstęp? Mamy, tylko też o Lego Life. Więc bez dłuższego przedłużania widzimy się już na recenzji. Zestaw już zbudowany.
I sądzę, że jest naprawdę warto go kupić. Naprawdę zestaw jest adekwatny do ilości klocków. Sam model jest naprawdę, naprawdę duży. Yy, minifigurki nie powalają, ale z, dla samego statku naprawdę warto. Nawet nie trzeba go dać do rebelii, można go <laughs> przerobić do łow-, łowców nagród. Naprawdę, ten zestaw jest naprawdę świetnie zbudowany. Zacznijmy może od minifigurek. Pierwszą minifigurką jest ta pani. Widać, ona była, z tego co kojarzę, na początku ósmej części. Ma tutaj oznaczenia wojskowe, koszulkę, pasek. Z tyłu zagięcie materiału. Na nóżkach nie ma żadnego nadruku. Ma jeszcze drugą minkę, taką zawziętą. Tutaj mamy tego pilota. Taki zwykły pilot ogólnie. Nie ma drugiego wyrazu twarzy. Ogólnie spoko. Ale sam model naprawdę jest fajny. Zacznijmy może od tych działek. Można je ruszać. Fajnie ogólnie wykonane. Yy, tutaj bardzo fajnie wykonane silniki, jak widzicie, tak na skos. Tutaj jest to zamontowane po prostu na elementy typu technik. Tutaj mamy jakiś silnik. Yy, tutaj mamy ogólnie te główne silniki. Tutaj mamy więcej nalepek niż z drugiej strony. Tutaj jakieś chyba oznaczenie. Ogólnie ta strona nalepki jest więcej. Tutaj mamy też jakieś oznaczenie, tak samo działko. No i tak wygląda. Naprawdę fajnie. Tutaj te nalepki robią robotę. Sam kokpit też fajnie wygląda. Podnieśmy go sobie. Nie ma tu żadnych niestety paneli, ale te naklejki też fajne. Ogólnie zestaw jest jak najbardziej spoko. Więc widzimy się, nie, jeszcze zanim widzimy się na podsumowaniu, jeszcze pokażę Wam podwozie. Podwozie jest na takich trzech elementach. Widzicie, tu mamy jeszcze strzałki, więc jeżeli przyciśniemy tu, to te strzałki nam wylatują. A więc bez dłuższego przedłużania widzimy się na W podsumowaniu, zestaw jest naprawdę fajny i polecam ogólnie wszystkim kupno tego zestawu, ponieważ będziecie mieli naprawdę fajny statek, który nie trzeba wykorzystać tylko i wyłącznie do rebeliantów. Bardzo mi się ten zestaw podoba. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Yy, więc yy, widzimy się na pozostałych filmach yy, oraz na kolejnych. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i cześć!